Jeżeli któryś z Państwa, jeżeli któryś z Państwa, moment, ja chciałem, chciałoby nam coś, chciałoby nam coś powiedzieć, to ja z przyjemnością przekażę mikrofon. I... Panie premierze.
My chcemy przede wszystkim podziękować. Podziękować chcemy Państwu, że jesteście z nami, że nas wspieracie. To jest bardzo ważne. Każdy, każdy gest, każda mobilizacja często zaczyna się od małych grupek, od ludzi, którzy są zdeterminowani, którzy pokazują innym, gdzie jest prawda. Gdzie jest prawda, gdzie jest nadzieja. I ta prawda i nadzieja jest. I wszyscy się spotykamy jedenastego stycznia o godzinie szesnastej. Pod polskim parlamentem będziemy bronić demokracji i wolności, i wolnych mediów.
Będziemy!
I dziękujemy Państwu za wsparcie. Bardzo serdecznie dziękujemy.
Tusk marzył o milionie, to będzie go miał!
Dziękujemy. My bronimy demokracji. My nie karmimy się nienawiścią. Naszym hasłem jest miłość i demokracja i wolność.
Ja chciałem przypomnieć ogromną zasługę Ministerstwa Kultury pod przywództwem, pod kierownictwem pana, pana premiera. To chodzi o, chodzi o to, że to było, ministerstwo było ogromnie aktywne w odzyskiwaniu, w odzyskiwaniu dóbr kultury zrabowanych w czasie okupacji, głównie przez Niemców.
I w tej chwili, i to, i też warto, warto przypomnieć to, co mówiłem pod, pod telewizją, telewizją, pod T V P Info, że dwudziesty drugi kanclerz Niemiec, Adolf Hitler, zaczął swoją, zaczął swoją, tak powiem, służbę dla Niemiec i budowanie państwa niemieckiego od palenia książek. Donald Tusk zaczyna kierowanie Polską od niszczenia zasobów elektronicznych. To jest bardzo zły, bardzo zła prognoza, proszę Państwa. I to jest świadectwo tego, że mamy do czynienia z czymś niezwykle poważnym.
Hańba! Hańba!
Bo wtedy, bo wtedy, bo wtedy ostrzegano, że ci, którzy palą książki, będą palić ludzi.
Hańba!
Trzeba o tym pamiętać. Teraz Adam Borowski.
Trzymajcie się, kochani!
Słuchajcie, ja już nie będę przemawiał, tylko hasło. Przeżyliśmy Ruska!
Przeżyjemy Tuska! Przeżyliśmy Ruska! Przeżyjemy Tuska! Przeżyliśmy Ruska! Przeżyjemy Tuska! Przeżyliśmy Ruska! Przeżyjemy Tuska! Przeżyliśmy Ruska! Przeżyjemy Tuska! Przeżyliśmy Ruska!
I jeszcze, szanowni Państwo, na koniec wspólna kolęda wśród nocnej ciszy.
Przeżyjemy Tuska! Ruda wrona! Orła nie pokona! Ruda wrona! Orła nie pokona! Ruda wrona! Orła nie pokona! Na pasterze, Bóg się wam rodzi, czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, wszystkimi znaki dali sobie, jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Ach, witaj Zbawco, z dawna żądany, cztery tysiące lat wyglądany, na Ciebie, Króle prorocy, czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił. Na Ciebie, Króle prorocy czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił. I my czekamy na Ciebie, Pana, a skoro przyjdziesz na głos kapłana, padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, żeś jest pod osłoną chleba i wina. Padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, żeś jest pod osłoną chleba i wina.
I jeszcze jedna rzecz, proszę Państwa.